W Słupskiej Delegaturze Pomorskiego Urzędu Wojewódzkiego podpisano 9 umów z samorządowcami. Dzięki rządowemu programowi na rzecz zwiększenia szans rozwojowych ziemi słupskiej na lata 2019-2026 w powiecie słupskim rozbudowane zostaną drogi oraz ważny ośrodek sportowy.
Rządowy Program Rozwoju Ziemi Słupskiej powstał z mojej inicjatywy w 2019 roku jako uchwała rządowa, program wieloletni finansowania regionu słupskiego w ramach potrzeb właśnie rozwojowych tego regionu środkowego Pomorza. I dzisiaj podpisaliśmy kolejne umowy o wartości ponad 6,5 miliona złotych na realizację właśnie celów zapisanych w tym programie.
W ramach tego programu podpisane zostały umowy na realizację następujących inwestycji: w Słupsku na przebudowę ulic Owocowej i Łady Cybulskiego, w Ustce na zagospodarowanie terenu Ośrodka Sportu i Rozwoju oraz na przebudowę ulicy Ogrodowej w Smołdzinie.
Z tego dzisiejszej umowy będziemy realizowali rozbudowę drogi, właściwie budowę i rozbudowę drogi przy ulicy Owocowej od Kaszubskiej do wysokości ulicy Fińskiej. Ci, którzy mieszkają w Słupsku, wiedzą. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że to osiedle Owocowa to był teren, który kiedyś był właściwie wyłączony z inwestycji. Tam były rzeczywiście drzewa owocowe, sady i tylko kilka domków, ponieważ nad tym osiedlem latały migi z wojskowego lotniska w Rędzikowie. Tam nie chcieli ludzie mieszkać. Więc kiedy rzeczywiście powstała tarcza antyrakietowa, mogliśmy ten teren zacząć zagospodarowywać. Powstanie droga długości przeszło kilometra, która będzie pełnostandardową drogą bitumiczną z chodnikami, ścieżkami rowerowymi, oświetleniem.
W Słupsku także podpisano umowy w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Dotyczą one projektów w powiecie bytowskim, słupskim i lęborskim. Przetarg dotyczy wykonania w sumie 3 zbiorników retencyjno-rozsączających wraz z niezbędnym zagospodarowaniem terenu, czyli budową ciągów pieszojezdnych, oświetleniem rejonu zbiorników, nasadzeń roślin ozdobnych, wykonaniem łąk kwietnych i trawników, montażu małej architektury oraz przebudowy ulicy Dywizjonu 303 w zakresie budowy jezdni, ścieżki rowerowej, chodnika wraz z kanalizacją deszczową oraz oświetleniem drogowym. Inwestycję podzielono na dwie części. Pierwsza zakłada budowę zbiornika retencyjnego przy ulicy Dywizjonu 303 wraz z przebudową tej ulicy. Na tę inwestycję wpłynęły 3 oferty. Najniższą złożyła bytowska firma Zimar, która zaproponowała kwotę niespełna 4,5 miliona złotych.
Oferta gdańskiej spółki Pol-Eko Budownictwo opiewa na kwotę prawie 6 milionów złotych. Najdroższą wycenę przygotowała słupska spółka Egida, która inwestycję może wykonać za prawie 6,5 miliona złotych. Na realizację drugiej części tego zadania, czyli budowę zbiorników retencyjno-rozsączających u zbiegu ulic Zaborowskiej i Legionów Polskich, wpłynęły dwie oferty od spółek Zimar i Pol-Eko Budownictwo. Pierwsza na kwotę 9 milionów 100 tysięcy złotych, druga na ponad 11 milionów 700 tysięcy złotych. Zarząd Infrastruktury Miejskiej zwycięzców obu części przetargu ogłosi za kilka tygodni. Budowa trzech zbiorników retencyjno-rozsączających to ostatni etap projektu Zarządzanie wodami opadowymi na terenie zlewni rzeki Słupi. W jego ramach wybudowano już podziemny zbiornik retencyjno-rozsączający przy ulicy Szczecińskiej. Rozszczelniono nawierzchnię parkingu przy ulicy Bora Komorowskiego oraz stworzono ogrody deszczowe. Całkowita wartość projektu to ponad 30 milionów złotych. Prawie 19,5 miliona złotych pochodzi z dotacji Unii Europejskiej. Szkoła Podstawowa nr 6 świętuje w tym roku 70-lecie powstania, 60-lecie oddania do użytku obecnej siedziby placówki oraz 50-lecie otrzymania sztandaru szkoły. W sali Słupskiej Filharmonii podczas rocznicowych uroczystości pojawili się absolwenci, uczniowie i pracownicy szkoły. Była więc okazja do wspomnień, które sięgały nawet pierwszych lat funkcjonowania szóstki, jeszcze przy ówczesnej ulicy Świerczewskiego, dzisiaj Krasińskiego. Obecny dyrektor placówki Grzegorz Borecki podczas przemówienia przypomniał najważniejsze fakty z historii szkoły, również tej najnowszej, bo ostatnie 10 lat to czas dużych zmian. Budynek przeszedł termomodernizację, na terenie przed szkołą powstało boisko wielofunkcyjne, a w ramach budżetu obywatelskiego również plac zabaw dla najmłodszych i zewnętrzna siłownia dla młodzieży i wszystkich mieszkańców. Ponadto zmodernizowano szkolne klasy i hole, szatnię oraz stołówkę. Powstała także strefa relaksu. Były też plany na najbliższą i bardziej odległą przyszłość.
Naszą wspólną misją jest tworzenie szkoły nowoczesnej na miarę oczekiwań i potrzeb teraźniejszego ucznia. Szkoły, w której zajęcia są i będą prowadzone w innowacyjny sposób, angażujący uczniów oraz sprzyjający odkrywaniu ich talentów i rozwijaniu zainteresowań. Zawsze stawiamy na komunikację, empatię i otwartość. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom w szóstce, zrealizowane są zajęcia z tutoringu rówieśniczego oraz zajęcia webquestu przy wykorzystaniu nowych technologii iPadów. Szkoła z roku na rok staje się bardziej przyjazna dla ucznia i rodzica oraz cały czas zmienia, udoskonala i ulepsza swoje oblicze.
O wyjątkowości szóstki mówiła również prezydent Słupska Krystyna Danilecka-Wojewódzka.
Grzesiu, tak mówimy o nim, bo go lubimy bardzo, bo się cieszymy, że jest dyrektorem, bo się cieszymy, że stworzył budzącą się szkołę.
Bo się cieszymy z tego, że z nauczycielami, uczniami, rodzicami naprawdę tworzy fantastyczną, dynamicznie zmieniającą się placówkę i że mówi zupełnie innym językiem jeszcze niż my kiedyś, dawni nauczyciele przed laty, bo szkoła musi być inna, bo szkoła musi nadążać za czasami, żeby nie zostać w tyle. Czasami szkoła powinna te czasy wyprzedzać, żeby dać przyszłość swoim absolwentom, wychowankom, ale także wsparcie nauczycielom.
Podczas uroczystości nie zabrakło również podziękowań, gratulacji, życzeń i prezentów. Dla wielu gości była to też okazja do prywatnych wspomnień i wzruszeń. W ciągu 70 lat szóstkę opuściło niemal 7 tysięcy absolwentów, których uczyło w sumie ponad 32 nauczycieli. Dzisiaj szkoła ma około 600 uczniów, wśród nich jest niemal 120-osobowa grupa dzieci i młodzieży z Ukrainy. To była już druga edycja akcji zorganizowanej przez firmę MK. Mieszkańcy nie tylko Słupska, ale także okolicznych miejscowości przynosili makulaturę, zużyty sprzęt RTV i AGD, plastiki i przeterminowane leki. W zamian otrzymywali rośliny, aksamitki, bratki i begonie, ale również hortensje, tuje i wiele innych roślin liściastych oraz iglastych. Podczas sobotniej akcji zebrano ponad 6 ton odpadów, ale już w piątek 4,5 tony różnego rodzaju odpadów przekazały przedszkolaki, a także uczniowie szkół z niemal 20 słupskich placówek. W sumie MK w ciągu 2 dni odebrała niemal 11 ton makulatury, elektrośmieci, plastikowych opakowań i przeterminowanych leków. Odpadki zostaną teraz sprzedane, a uzyskane w ten sposób pieniądze zostaną przekazane na rzecz podopiecznych Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Damnicy. Podczas sobotniego ekologicznego pikniku obok dmuchańców i poczęstunku na dzieci i całe rodziny czekała strefa animacji i warsztatów, podczas których można było stworzyć ekologiczne gadżety, a także poznać życie lasu i jego mieszkańców. Były też quizy, podczas których dzieci wykazywały się wiedzą dotyczącą m.in. segregacji odpadów i ekologicznego stylu życia. Słupszczanie i mieszkańcy regionu w sumie otrzymali niemal 3000 roślin, które zasadzą na balkonach, na tarasach, w przydomowych ogródkach czy na działkach. Kilkadziesiąt kwiatów spółka MK przekazała także Wojewódzkiemu Szpitalowi Specjalistycznemu w Słupsku. Uroczystość wręczenia sztandaru miała miejsce na placu przed szkołą. Obecni byli na niej wszyscy uczniowie, grono pedagogiczne, rodzice i zaproszeni goście. Ceremonię uświetniła też Ustecka Orkiestra Dęta. Nadanie sztandaru to wyjątkowa chwila dla każdej szkoły, która na stałe wpisuje się w jej historię.
Niech ten piękny sztandar przypomina o najwyższych, ponadczasowych wartościach oraz o przynależności do szkolnej rodziny. Symboliczne wbicie gwoździa w drzewce sztandaru Zespołu Szkół Informatycznych w Słupsku jest dla mnie zaszczytem.
Nadanie sztandaru odbyło się z pełnym ceremoniałem. Honor wbicia symbolicznych gwoździ na drzewcu przypadł między innymi przedstawicielce grona pedagogicznego i uczniów, a także gościom honorowym oraz dyrektorce szkoły Monice Stępnik. Rodzicami chrzestnymi i fundatorami sztandaru są Marzena Łach i Jarosław Stępnik.
Konstytucji. Boki sztandaru obszyte są wkładkami koloru złotego o długości 5 cm. Strona pierwsza, awers, posiada jednolite tło koloru czerwonego. W centralnej jego części umieszczone jest godło Polski, orzeł w koronie. Nad nim oraz pod nim znajduje się ręcznie haftowany napis w kolorze złotym Rzeczpospolita Polska.
25 lat istnienia szkoły, tak nietypowej, tak wszechstronnej szkoły, to bardzo długi okres. Sztandar w szkole i w każdej instytucji jest jej symbolem. Na sztandarze widnieje biały orzeł, godło Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Pamiętajcie, sztandarowi należy się szacunek. Sztandar szkoły świadczy o was i pogłębia waszą tożsamość i więź z tą szkołą. Wy, uczniowie oraz szanowni państwo pracownicy szkoły, dbajcie o ten sztandar, bo jest to najważniejszy symbol tej instytucji.
Świadom podejmowanych obowiązków ucznia Zespołu Szkół Informatycznych w Słupsku ślubuję sumiennie i z zaangażowaniem zdobywać wiedzę. Ślubuję. Szanować i godnie nosić mundur. Ślubuję. Służyć społeczności szkolnej. Ślubuję. Przestrzegać regulaminu szkoły. Ślubuję.
Medal honorowy miasta Słupska został przyznany za stworzenie i rozwój jednego z najważniejszych oddziałów szpitalnych nie tylko w Słupsku, ale również w naszej części kraju. Odznaczenie doktorowi Wojciechowi Homendzie wręczyły prezydent miasta Krystyna Danilecka-Wojewódzka, przed laty nauczycielka doktora w pierwszym liceum ogólnokształcącym i przewodnicząca Rady Miejskiej Beata Chrzanowska, za czasów licealnych szkolna koleżanka laureata.
20 lat temu, kiedy tworzył hematologię, pacjentów rocznie było 150. Dzisiaj jest prawie 7 tysięcy. To jest także dowód tego, jak wizjonerska była decyzja o stworzeniu oddziału hematologii. To jest także dowód tego, jak bardzo pracowity jest Wojciech Homenda i jego zespół. Przyjąć prawie osobiście, chyba w większości, prawie 7 tysięcy osób, to rzeczywiście jest niezwykły maratoński wyczyn.
Ale to był pierwszy krok w tym, żeby tworzyć nowocześniejsze oddziały. Kolejnym, w którym mieliśmy jako samorząd także współudział, to stworzenie oddziału transplantologii. Także jego osobiste i jego zespołu dzieło. Jest ordynatorem tego bardzo ważnego hematologicznego i transplantologicznego oddziału.
Wzruszony otrzymaniem odznaczenia dr Wojciech Homenda dziękował swoim współpracownikom, byłym przełożonym, ale również radnym, bowiem miasto pomaga finansowo w rozwoju oddziału.
Zdajecie sobie Państwo sprawę, życzliwość państwa, ponieważ w dużym stopniu dofinansowanie miasta spowodowało, że transplantologia mogła ruszyć. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Mam nadzieję, że tej zgody zaznam w dalszym etapie swojej pracy i strasznie się cieszę, że mogę w Słupsku te swoje ambicje, aspiracje realizować. Jeszcze raz bardzo, bardzo Państwu dziękuję.
Wśród zmian w tegorocznym budżecie znalazły się m.in. większe pieniądze na dwie ważne inwestycje: remont i przebudowę ulic Wiejskiej, Rybackiej, Norwida oraz ronda u zbiegu ulic Kaszubskiej i Kilińskiego, a także budowę zbiorników retencyjnych przy ulicy Dywizjonu 303 oraz u zbiegu ulic Zaborowskiej i Legionów Polskich. Na drogi radni dołożyli 1 000 000 złotych, a na zbiorniki retencyjne prawie 1 800 000 złotych. Ale najwięcej obiekcji część radnych miała do pozycji, w której miasto przekazuje w sumie 7,5 tysiąca złotych na nagrody za osiągnięcia w służbie dla 5 funkcjonariuszy Komendy Miejskiej Policji w Słupsku. Radni zarzucali władzom Słupska, że wyręczają kierownictwo Policji i Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Ostatecznie uchwała przeszła. Przyjęto także uchwałę o rozpoczęciu prac nad strategią rozwoju miasta Słupska. Dokument ma być gotowy za niespełna rok. Dyskusję wywołał projekt uchwały dotyczący zasad przydzielania stypendiów prezydent zdolnym dzieciom i młodzieży. W dotychczasowych przepisach był zapis, że stypendia mogą otrzymać tylko uczniowie mający odpowiednią średnią ocen czy dokonania, ale również zachowanie wzorowe. Ponadto o takie wsparcie mogą się ubiegać uczniowie od piątych klas szkół podstawowych i szkół średnich. Te zapisy zakwestionowała prokuratura jako dyskryminujące dzieci z klas młodszych i z gorszą oceną z zachowania. Władze miasta przygotowały odpowiedni projekt uchwały, ale część radnych Prawa i Sprawiedliwości uważała, że opinia prokuratury nie powinna być brana pod uwagę. Projekt został jednak uchwalony. Ponadto radni nadali szkole podstawowej nr 11 imię Mikołaja Kopernika, a nazwę ulicy Zachodniej zmienili na Wisławy Szymborskiej. Uchwalili też 3 miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego oraz przyjęli uchwałę w sprawie zawarcia porozumienia pomiędzy miastem a powiatem dotyczącego współfinansowania kosztów funkcjonowania Powiatowego Urzędu Pracy.